Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym czwartym odcinku z Dead by Daylight wyzwanie Killerów Adeptów, a dzisiaj przede mną i przed wami zjawa, moi drodzy. I nie ukrywam, że jestem totalnie przerażony, dlatego że myślę, że to tak łatwo nie pójdzie jak w ostatnich odcinkach, sto procent, mimo że Clownem i tymi innymi świniami i Freddymi też byłem przerażony, ale naprawdę, moi drodzy, tutaj myślę, że może być bardzo grubo. Em, ja sobie dam już ready, niech sobie, niech sobie tam się mecz wyszukuje. Natomiast tak, e, trzy perki już sobie dostosowałem, wziąłem sobie też dodatki, także poczytamy sobie troszkę. Poczytaj mi undec, duchowa furia. Nie zdążyłem. A dlaczego to, to, to tak? To teraz muszę się przyspieszyć, czekajcie. E, duchowa furia. Każda zniszczona paleta potęguje gniew bytu. Gdy zniszczysz trzy palety, byt zniszczy automatycznie kolejną paletę, która cię ogłuszy. Umiejętność nie niweluje się stanu ogłuszenia. Co? Umiejętność nie niweluje stanu ogłuszenia. Nawiedzona ziemia. Kocham. To jest mój ulubiony, słuchajcie, totem. Zawsze, kiedy my go robimy i zawsze, kiedy ktoś zrobi z nas nawiedzoną ziemię, to wszyscy tej osoby za chwilę nienawidzą na sekundę. No bo wiadomo, każdy jest narażony. Dwa przeklęte totemy pułapki pojawiają się na mapie. Gdy jakikolwiek ocalały zniszczy jeden z totemów, na wszystkich ocalałych nałożony zostanie efekt narażenia trwający czterdzieści sekund, no bo jest na pierwszym poziomie, wiadomo. E, uraza. Jeden z ocalałych staje się twoją obsesją. Za każdym razem, gdy ocalali ukończą naprawę generatora, obsesja dostrzega twoją aurę przez pięć sekund. Za każdym razem, gdy ocalali ukończą naprawę generatora, dostrzegasz położenie wszystkich ocalałych przez trzy sekundy. Spoko w sumie. Gdy ocalali naprawią wszystkie wymagane generatory, na obsesję zostanie nałożony efekt narażenia i uzyskasz możliwość zabicia swojej obsesji. Czat. I teraz tak, moi drodzy, z dodatków wziąłem sobie brudne japońskie kapcie. E, znacznie zwiększają prędkość ruchu podczas korzystania z mocy opętania Yamaoki. I również sobie wziąłem zepsuty zegarek Rin. Średnio przyspiesza odnawianie się mocy opętania Yamaoki i się łączy. No i też, żeby wziąłem sobie dar, żeby sobie się tutaj mm, moi ocaleli, w sensie surwy, zaczynały mecz oddzielnie. Taki mam marzeń, taki mam plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widzę, że jest dwóch, dwoje konsolowców. No zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Ja sobie dałem ready. Niech be, a niech będzie, a co? Tutaj ktoś się jeszcze... J-, J-, Jane Romero się jeszcze robi. Niech się robi. Mamy dwie Mek Tomaski, J-, J-, Jake'a Parka i Jane Romero. No dobra, słuchajcie. Zobaczymy, jak, jak to wyjdzie, jak to pójdzie. Podejrzewam, że nie będzie tak prosto. Nie będzie tak łatwo, bo no to już jest te, chyba ten killer z tych raczej trudniejszych, cięższych i wybitniejszych. Zobaczymy zaraz. Cykam się. Ale słuchajcie, do trzech razy sztuka, nie ma co się nastawiać, nie ma co się napalać. E, ostatnio naprawdę wyjątkowo dobrze szło, więc sam byłem w szoku. Myślę, że wy też byliście w szoku, że tak po prostu odcinek za odcinkiem pyk, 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 pyk. No teraz będzie pewnie inaczej. Ja tak przynajmniej czuję. Zobaczymy.
Zobaczymy. Niech się D B D załaduje. W ogóle, słuchajcie, ostatnio po tym update'cie D B D, nie wiem kiedy to było, już jakiś czas, dwa tygodnie temu, trzy tygodnie temu, nie pamiętam dokładnie kiedy. E, nie wiem, czy wy teraz też tak macie, że kiedy włączacie sobie Dead by Daylight, to zanim się pojawi ten taki ekran główny, to jest takie dziwne ładowanie, bo właśnie są te takie kreski, które mamy teraz na ekranie i to się ładuje, ładuje, przemiela, no i pokazuje się ekran główny. Tak kiedyś nie było, nie wiem, w czym to ma pomóc. I zauważyłem, że od momentu, kiedy właśnie to weszło, bardzo często, mimo że nigdy wcześniej problemów z Dead by Daylight nie miałem, <clears throat> bardzo często, nawet na odcinkach, jak mogliście zauważyć, z Gugą, także Agusia, pozdrawiam cię serdecznie, na odcinku z Gugą ostatnio też wywaliło mi mecz i dostałem rangę minus dwa oczywiście, no bo przecież y, inaczej być nie może. Więc y, nie wiem, co się dzieje i nie wiem, dlaczego teraz D B D jest, znaczy nie wiem, czy to może tylko u mnie, może ja mam problem z Dead by Daylight, że mnie zaczęło wywalać ostatnio, mimo że nie zmieniłem internetu, nie zmieniłem komputera, nic się nie podziało, o dzień dobry. Także nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Świątynia Oczyszczenia, Czerwony Las. Niech będzie i Czerwony Las. Dobra. Przejście fazowe to jest pewnie to do, do tepania się. To ja sobie, wiecie co, włożę drugą słuchaweczkę. O, widzę mój totem jeden nawiedzony. I chyba nawet kogoś... A nie, nie widziałem. Gdzie jest druga słuchawka? Potrzebuję słyszeć, czy dziady chodzą. Mm-mm. Mm-mm. Nie ma nikogo. Nie wiem, czy ona też nie chodzi wolniej bez tego swojego tepania się. Zrobili totem. A czemu nie są na... A może są narażeni? Tu gdzieś ktoś był. Widzę. Jak to się tak tepać? Nie umiem. W sensie... Myślę, że ona do szafki wlazła. Albo coś. Nie. O, gena skończy. Świetnie mi idzie. Nie, to będzie tra... To będzie tragedia, moi drodzy. Ej, wydawało mi się zawsze, że ona się szybciej tepie. Jak się gra surwem. O, ga... nie, to jest tragedia, słuchajcie. Ja już to widzę, to jest tragedia. To będzie tragedia. O, widzę kogoś. Haj. No nie, ja cię nie dogonię pewnie, bo ja nie umiem. No wo- wolno chyba biegamy, tak mi się wydaje. Zni- A co mi z tą latarką? Serio? Serio mnie oślepił? Naprawdę? Jak ja sobie niszczę palce, to on mnie w stanie oślepić? Hit.
Dobra, chociaż trochę się tepnąłem do niego, ale to takie jest, nie wiem, dziwne, dziwnie mi się gra. Słuchajcie, czuję, że to będzie porażka totalna. No już go zgubiłem, serio? Nie, czuję, że to jest nie mój dzień dzisiaj, ale totalnie nie. Totalnie nie. Już tu go widzę. No super. Gdzie on jest? A ta latarka to jest po prostu wieczna, nie? Paranoja. Nie ma. No ej, serio? Pod, zdążyła podbiec, naprawdę? Ale lipa. No nie wierzę w to. Nie, to jest jakiś żart. O, chyba mu się latarka skończyła. O, jaka szkoda. Chodź tu. Chodź tu. Zrobiły, zrobili dwa geny. No trudno, no. To widzę, tam się, ta, ta się zakręciła. O ty dziadu! Gdzie ona jest? Chodź tu, Meg. Meg, Meg, Meg. Ten mecz to będzie porażka. To nie jest mój dzień. Słuchajcie, serio, to nie jest mój dzień na, na to. Ja tak właśnie czuję. Dobra, ona sobie wisi. To będzie tragedia, nie? Przysięgam, ja już to czuję. No i o, tam jest, widziałem go. Widziałem cię, baby. Ho, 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 ho. Tam ktoś chyba coś wysadza.
Dobrze, niech ona sobie poleży chwilę. Gdzie jest ta paleta, która tak bardzo była rzucona w moją stronę? Bezczelnie. Mam tu jakiś hak? Ej, serio? Nie ma haku? On się wyrwie. No to lipa. Patrzcie, jak poniszczyli haki. O, dobrzy są. Gdzie ona jest? Nie idzie mi. To nie jest mój dzień. Totalnie. Dobrze. Tu gdzieś kogoś widziałem jeszcze, kto biegł. No, I'm sorry. Został im, słuchajcie, jeden genik. No, taki właśnie, moi drodzy, meczyk. Prawda? Ale ja się totalnie nie potrafię nią tepać. To jest jakby totalnie nie. Serio. To będzie teraz... I tutaj, tutaj wbicie adepta na tym. To będzie taka paranoja. To będzie taka paranoja. Nie. Ja... Może za tydzień, jak będę nagrał, będzie lepiej, wiecie? Widziałem kogoś. Tam widziałem i tu też widziałem. O, haj. Chodź, chodź, chodź. Znaczy, w sumie jestem w stanie ją dogonić tak po prostu bez tego, bez tej teleportacji, no ale... Padnij do mych stóp. Dostała czy nie do... No jaka lipa!
Kurde, dobra, usuwam to, usuwam to, kasuję tą paletę. Hmm. No i ją zgubiłem, widzicie? To jest jakaś tragedia. Żenada, nie umiem tak, słuchajcie, naprawdę, to jest... Nie, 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 nie. Hmm, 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 hmm. Nie umieć. Być zażenowan. Nie, serio, to jest... Ona jest ci... O! Jak to jest możliwe, że ona dostaje, a jeszcze dostaje paletą? Mi to nigdy nie działa. Naprawdę. No i teraz jak się tepnę, to... O. Bramy mają, bramy mają. Wiedziałem, że to się tak skończy, słuchajcie. No co ja, co ja? No przecież ja... Co ja? Ja, ja tylko... Przy... Przecież halo, tylko do, do, do tego... To tak nie powinno działać. Zapraszam, księżniczko. Ktoś, o, zrobił im endgame'a, w sensie tej pani, ona na haku wisi. No jest to smutne dość, bym powiedział. Mhm. O, uciekaj, uciekaj. Ta też ucieknie, dobra. To pójdziemy sobie po tą drugą. A gdzieś tu jest. Ona chyba do drugiej bramy pobiegła, słuchajcie, na bank. Na, na, na. Haj, dzień dobry. Gdzie on jest? A serio? O! A czemu ty le- leżysz, panie? O, klapa!
Jak to się stało, że on leżon? On był na raz? Prawda? Dziwne. Hmm. Nie wiem. Czy to było... O, widzę. Czy to już jest kampienie i tunelenie? Tu, tunelenie? Czy ja właśnie się zrobiłem kamperem tunelem? Chyba tak, jestem bad bitch. W sensie, no ja ich raczej nie porobię. Nie ma takiej opcji nawet. Aha, on wylazł? Napra... No to oni musi zacząć... Znaczy, tfu, oni, mnie się wydaje, że byli na jakimś głosowym, słuchajcie. Bo chyba się dogadali. Dobra, uciekajcie, bo on kampi coś na bank, sto procent. Bańka milion. Czy ja przykampi? Nie wiem. Jakoś, wiecie co, I don't care. W świecie tuneli kamperów, może ja w sumie też powinienem kampić, tunelić. Ja chcę adepta. Pff, nie wiem. Jakie mieli rangi? Sorry for living. A może jednak nie byli głosowo? Dostałem plus jeden dalej. Wow, jestem na siedemnastej. Czat. piętnasta, szesnasta, szesnasta, piętnasta, piętnasta. Okej. Napiszę im, że my first time. Dobra, moi drodzy, lowki, kiski i besockie. Ja was buziakuję bardzo mocno. O, wow, jeszcze w mikrofon dożyłem. Buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, mimo że chyba, chyba kampiłem i tuneliłem. Nie wiem, I don't care, jestem bad bitch. E, trzymajcie się, lowki, kiski, besocki, buzi, buzi, pa!